Halo, halo, dzień dobry. Lecimy ciuszek, wszystko znamy, oprócz tej kiecki. No coś się komuś strzaskało. czterdzieści dziewięć złotych tylko ta kiecka. Zobaczcie. Ładna? Może odjadę. Odjedź, babo. O, bo akurat nikogo nie ma. Tutaj my cię już znamy, to już cię nie kręcimy, nie. Dobra, to wchodzimy gdzieś w głąb, tak żeby jakieś nowości wyhaczyć, co? siedemdziesiąt dziewięć. Tak, sobie przelecimy troszeczkę. Co nam zależy, nie? Dziewczyny, pod to konto koniecznie łapka pod filmem. <laughs> Tak na początku. Dobra, lecimy na prawo, co? O, tu mamy kolejne stylóweczki. Ale chyba wszystko znamy, nie? No. Jakiś gacior wleciał, ale ja go podnosiłam ostatnio. Ale to jest bardzo fajny gacior. siedemdziesiąt dziewięć złotych. Tak wam tylko przejadę. I dobra, zmieniamy wieszak, bo to wszystko znamy. Dobra, jest szara kiecka. To jest ta z manekina. Czarna, tutaj jest szara. I ona jest za czterdzieści dziewięć złotych. Ona ma jakieś rozcięcie w ogóle? Nie, ona jest tak do dołu. Nie, ta na manekinie jest krótsza. Dobra, to to nie jest ta kiecka. Ale one są jeszcze w czarnym kolorze jak coś. Zobaczcie. O. Dobra, mamy jakiś róż, ale ten róż był kręcony ostatnio. To może nie. A niebieski. Ile to? czterdzieści dziewięć złotych. Może odjadę. O, widać? To też jest na pewno jakaś nowość. Też czterdzieści dziewięć, też. Wszystko czterdzieści dziewięć ten gasior tutaj. I tam róż, ale róż był kręcony, to już nie powtarzam, nie? Dobra, tu mamy jakieś pasiaki. Zobaczcie. Spódnicę znamy. czterdzieści dziewięć złotych. Mierzyłby? O, one są tak, z takim guziczkiem. Co myślicie? Rękawek długi. Pominęłam marynarkę w takim ładnym kolorze. To jest takie kri. siedemdziesiąt dziewięć złotych. Pokaż, co się z tyłu. I do tego mamy gaciorek od razu. Mhm. A gaciorek jest za czterdzieści dziewięć. To może odjadę. No i bo tu jest więcej gaciorka w tym kolorze. czterdzieści dziewięć złotych. To tak przejadę. Ewentualnie coś takiego. Też czterdzieści dziewięć. To są takie ala dzwony, zobaczcie. Tak? Nie, prosta nogawka. Gdzieś to tu babo dzwon widziała, nie wiem.
I tutaj czarne pięćdziesiąt dziewięć, ale je znamy. No, a tutaj czterdzieści dziewięć. Dobra, to nie chcemy, nie chcemy. Tutaj wszystko znamy, to też nie chcemy, to leci baba tam co chcemy. Dobra, wylazłam na kieckę, czterdzieści, nie, pięćdziesiąt dziewięć złotych. Taka plisowanka. Fajnie się będzie układać, zobaczcie. Z takim ładnym guziczkiem z tyłu. Rękawek gumeczka. No, mierzyłby. To jest taki ciapek z niebieskim. Nie wiem, czy to widać. Prześrodek gumeczka. O, i tak się prezentuje. Podszewka do samego dołu, także fajnie. Tutaj coś w zieleni. Co to takie zielone? czterdzieści dziewięć. Co myślicie? Fajny rękawek. I kolor też niezły, nie? No. Dobra, wracasz na miejsce. I tutaj jeszcze coś mamy na nowościach. pięćdziesiąt dziewięć złotych. Pokaż ty się. Jakaś ty ładna. Czy nieładna? Z falbaną na dole. Można sobie na ramiona spuścić, ewentualnie taki kwadratowy dekolt zostawić. I falbana zaczyna się odtąd, widzicie? Nie wiem, czy to widać. Mam nadzieję, że tak. Jeszcze tutaj mamy coś za czterdzieści dziewięć złotych. Kolejny ciapek. Co myślisz o tym kolorze? Ale tu głośno muzyka gra. Nie wiem, czy, czy mnie nie wyciszy. Będziesz, babo, wyciszona znowu. Paseczek. Jeden, dwa, która? Dobra, za mną kiecki, które znamy. One są w różnych kolorach. dwadzieścia dziewięć złotych. Piękne róże i nie tylko. Tutaj proszę bardzo, z takim zameczkiem dwadzieścia dziewięć. Taka minióweczka. W prążek. O, może tak jeszcze przejadę. Mhm. Tam jaki róż. Dobra, zaraz tam przejdziemy jeszcze. Jeszcze są zielone, takie oliwkowe. O. Dobra, tu jakiś róż. Co to za róż? Zaraz podejdziemy. Póki co mamy piękną czerń. Och, jaka fajna, zobaczcie, taka mocno rozkliszowana. Jest tutaj kieszeń. Jak jest kieszeń, no to petarda. Nie, jest tylko pasek, tak? Tak. Czyli można sobie ją paseczkiem zebrać, ale i tak jest fajna. czterdzieści dziewięć złotych. Tylko trochę mały dekolt, nie? No. Mógłby być pod szyjkę, bo taki, no nie wiem.
Na wieszaku nie wygląda, trzeba przymierzyć. Tu piękny róż, ale daje po oczach. Ta jest w rozmiarze X L, trzydzieści dziewięć złotych. Taki motylek. Fajna? Pokaż to się z tyłu. I one są jeszcze w kolorze czarnym. Ta jest w rozmiarze S, taka minióweczka. Może odjadę. O. Za mną sweterek. W sumie nawet niebrzydki. pięćdziesiąt dziewięć złotych. Co myślicie? Tak wygląda rozpięty. A resztę sweterka znamy. Znamy, to nie powtarzamy. Lecę dalej. Wróciłam tutaj na ten piękny róż, ale przypomniałam sobie, że ja już pokazywałam te różowe zestawy. To lecimy dalej, chodźcie. Wyszłam na takie zwykłe koszulki za dziewięć złotych na ramionczkach. One są w różnych kolorach, jak to w Sinsayu. Tak tylko przypomnę. Ale tutaj na lewo coś mamy. O, mamy koszulkę z kwiatem. Ładny ten kwiat. A ile to kosztuje? dwadzieścia pięć złotych. To akurat znamy. To też, to nie chcemy. Pomijam dziewczyn to, co podnoszone było, nie? dwadzieścia dziewięć złotych, coś takiego. To jest w rozmiarze X S. Mhm. I jakiś czarny sweterek, dwadzieścia dziewięć. No i biała torba widzę, wleciała. Ile ta torba? trzydzieści dziewięć złotych. O, zobaczcie. Zapuszczamy żurawia, zapuszczaj babo. O. Dobra, czekajcie, mam telefon. Dobra, już jestem. Tutaj jeszcze takie zwykłe bluzeczki za dziewiętnaście i spodnie znamy, ale przypomnę cenę. trzydzieści dziewięć złotych. Dobra, lecę dalej. Znalazłam jeszcze trochę pasiaczków, ale nie wiem, jaka tu jest cena. Od trzydziestu, nie, to są, tu jest wszystko za trzydzieści dziewięć, wiecie? Tak, tak. No to ten jest nawet fajny, pasiaczek. Ewentualnie taki drobniejszy, czarny. A resztę, resztę znamy. Tak, to idę dalej. Wyszłam na kamizelkę. Ciekawe, czy to jest na jakiejś przecenie, czy nie? Tak z ciekawości. Nie, w cenie regularnej dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No taka w sumie ter-, na teraz, nie? Tak się rzuciła w oko, to myślę podejdę. Co myślicie? Jak to wygląda z tyłu? A tak. Mhm. Tutaj jeszcze coś obok różowego. I tu, i tu. To najpierw może tu. osiemdziesiąt dziewięć złotych. Co myślicie?
Dobra, i tutaj jeszcze jakaś krótsza. Też jakaś nowość, sześćdziesiąt dziewięć złotych. Fajna? Tak się prezentuje zapięta. Dobra, i dziewczyny, kończymy, co? No, jeszcze tutaj coś wleciało. Cieniutkie, fajne, za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. O, granat wybrany, chyba się podoba. Ewentualnie taka zieleń, to jest chyba zieleń. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Te podnosiłam, przypomnę, przypomnę tylko cena sto dziewiętnaście, te czarne również. Dobra, idę dziewczyny. Dzięki, że byliście, do następnego, cześć.